Cześć, w piątek z rana. Dzisiaj w planach tylko mamy tak naprawdę porządek. Porządek pokażę wam, bo też dużo miałem pytań, jaki to jest sterownik do tego nawadniania ogrodu. Jak to tam wygląda z bliska. Brama hormanowska, ale to już mówiłem. No cóż więcej. Dzisiaj będzie lajtowy dzień na dobrą sprawę. Poza tym pada deszcz od rana, co chwilę się pojawia i znika. Tak więc taki rozpieprzony trochę będzie dzień. Później muszę jechać do Szczecina, a w międzyczasie może jeszcze coś po drodze zarzucę bajerę jakąś. Walczymy! Zobaczcie, jaka pogoda. Pada deszcz, ale z kawą walczymy. Musimy zrobić na gotowość tej studni, bo już kurczę się do tego zabieramy. Dałem paczkę też. Nie wiem od kogo nawet, bo listonosz za mnie podpisał, bo nie było czasu. Nic nie zamawiałem. <laughs> Tak, tego jeszcze nie było, zobaczcie. Nie miałem uczciwie takiego czegoś. Pepsi Blue. Wygląda jak denaturat. W świetle lepszym? Okej. I Coca-Colka Clear. Takiej coli też jeszcze nie miałem. Bialutka. Clear. Cukru, sugar ile. Jakaś pewnie skośnooka. King Kong Chong. Kole pierdolne od razu, no bo muszę jechać po jedno kolano jeszcze P32. Ale śmierdzi. Jakimś paliwem. To jest chyba limonka. Dobra! Bardzo dobra. Mały łyczek. Nam kawę niech spróbuję. Będę go w konia robił. Pewnie będzie myślał, że coś kombinuję. Dobra, lecę po... Jeszcze coś w środku było.
Kolano.
Aha, coś co tygryski lubią najbardziej. Coca-Cola w puszeczce. Tank. Nie wiem po jakiemu to jest. Nie po polsku. Made in co to jest? Made in Morocco może. No zobaczymy, to będzie ciekawe. Jogi, zaufasz mi? Patrz, napij się kolki. Napij się coli dobrej.
Nie, bo ty kiedyś mnie po bambuku załadowałeś i ja ten.
Masz! Masz, mówię ci! No piłem przed chwilą, zobacz, na kamerze jest nagrane.
Nie raz zrobiłeś bambuku, nie.
Patrz, jaką mam jeszcze inną kolę.
Z kawą. A jeszcze jest z energetykiem.
No, tej ci nie dam. A zobacz, jakiego mam tego.
Denaturat.
Blue.
No. Masz tą machnie, wiesz jaka dobra? Jednym okiem pół wypiłem. No przysięgam, nagrane jest kawa. No kawa, no nie daj się. Wiesz jaka dobra limonowa, zobacz. No zobacz, jak nie kola smakuje. No patrz. No dawaj no.
Nie! Nie!
Zrobić łyka, jak nie wierzysz? Kawa.
Pokaż.
Pij. Zobacz, jak ładnie pachnie. Limonką. Bardzo dobra, mówię ci. Wal. No wal, nie bój się, przecież nie myślisz, że tam bym dolał czegoś, nie? Pyszna. No pij, poważnie mówię.
I kola.
Jak nie kola smakuje?
Jak kola smakuje?
Mi w ogóle jak kola nie smakuje.
No masz se spróbuj. To nie jest.
Zobacz, Wiktor, jaka Pepsi.
Ale skąd? Zobacz.
Dobra, lecę po ten zawór. Wypij se, nie bój się.
Ty, to z tego, z Chin.
Jeszcze się wycieraczki zepsuły. Ja pierdzielę. Zawsze coś. Ciekawe, czy dzisiaj w ogóle wiązary montują. No jedź, jedź, jedź. Dzięki, ale jedź. Kuzyn mi wysłał, bo widzę, a zaadresowane z Wrocławia czub mi wysłał. Dobra, lecę po kolano i wracamy. P32 potrzebuję. Pierwszy raz na płycie. Muszę tu pomóc Wiktorowi, bo Wiktor tamtą stronę już ogarnął. Tamta strona jest ogarnięta, przygotowana pod, jak widać, wyrównana. I teraz ta strona. Czy nie będzie machał chłopak gruzu w tylu, bo tu jest trochę tego. Zgarnę na kubkę, wrzucę mu ziemi, przewiozę z tamtej strony ziemię po prostu, bo to jest gruz, gruzobeton, który będzie wykorzystany gdzie indziej, przewieziony. Zrobiliśmy ze studnią, czyli tu jest studnia głębinowa. Na 27 metrów jest wywiercona. Stąd jest doprowadzona rura do garażu i w garażu jest pompa, która wysysa tak jakby to. Oprócz tego tu jeszcze daliśmy z kawulcem trójnik, jest również tutaj doprowadzona woda. Z garażu idą oczywiście dwie rury, żeby była jasność. Jedna rura wysysa, druga idzie do tego. I cóż więcej, w miarę jest ogarnięte. Jak było widać, wjeżdżaliśmy na płytę, żadnego absolutnie. Zobaczcie, tu macie okazję zobaczyć, jak mocny to jest beton po 48 godzinach. Wjeżdżałem koparką 12-tonową. Zobaczcie, jak wygląda narożnik. Nawet nie jest nigdzie, nawet się sam narożnik nie uszkodził, tak więc beton ma moc. Jutro natniemy płytę, czyli zrobimy w sobotę. Zobaczcie, zresztą pada deszcz, widać doskonale na płycie. Jutro zrobimy tutaj tą dylatację pozorną, czyli nacięcie betonu na głębokość 4 cm. Pokażę wam w jakich miejscach. No i jutro jest plan taki, jak oczywiście nie będzie padał deszcz, żeby tutaj już wyłożyć agrowłókninę, czy też geowłókninę pod miejscami, gdzie będzie kontener, z jednej i z drugiej strony. Taki jest plan na jutro.
Wycieraczki się naprawiły. Cały czas pada od rana, mamy godzinę gdzieś... Która jest? Druga jest? Nie, pół do drugiej.
Pół do drugiej.
Pół do drugiej. Kawulec jako
Towarzysz.
przyzwoitka leci ze mną na ten Szczecin. Muszę zajechać do Polarisa i jeszcze w jedno miejsce, ale to tylko, to już tak po godzinach. Ty, oni nie ma ich odwiązarów na pewno, nie?
Stój.
Nie, nie ma ich na pewno odwiązarów w taką pogodę.
Stój, stój, Łukaszu.
Ale oczywiście jest to bardzo zrozumiałe, tak więc nie żeby było,
Możesz cofać, bo przejechał.
że tego wymagamy, żeby w taką pogodę na dachu siedzieć, no bo to już byłoby przegięcie pały, delikatnie mówiąc. Powiem wam, że dopiero się zorientowałem tak naprawdę, że jutro laminent jest zamknięty, cholera jasna. Jest godzina po 14 już w tej chwili, tak więc... A jutro musimy naciąć tą posadzkę. No chyba że będzie padał deszcz, no to wiadomo, że tego nie zrobimy, ale wypadałoby jutro w trzeciej dobie od zalania naciąć tą posadzkę, żeby to było tak książkowo zrobiona dylatacja, ta pozorna, tak? Z nazwy oczywiście. Tak więc zobaczymy. No mam piłę spalinową, mamy flexa dużego, mam piłę spalinową 315 tarcza Husqvarny, bardzo mocna piła, ta, którą cięliśmy okna w piwnicy, w ścianie fundamentowej, tak więc jest piła do tego, no ale od ręki to nie wyjdzie za ładnie, a to chodzi o to, żeby to wygląd miało później finalnie. No zobaczymy, no jeżeli ostatecznie jest jakiś tam pomysł, żeby to do przymiaru zrobić, no ale znowu przymiar z kontruaty, Jogi, przymiar z kontruaty.
Małym flexem.
Ta, małym flexem, albo na haku. Tym na haku flexem, o Makita bez tarczy, bez tego, bez osłony, to widzicie już problem rozwiązany.
<laughs> No. Pójdzie.
Nowość, 6 zł puszka, nieosiągalna taka w sklepach normalnych. Zobaczmy
Na czarnym rynku kupiona.
na czarnym rynku spod lady. Dobry zapach, smak coli z kawką.
<laughs> Jak nie wypluł, to znaczy, że dobre. <laughs> Jakby wypluł, to znaczy, ale...
Dziwna jak cholera.
To nie jest polskie, nie?
Co ty, w Polsce jej nie ma. Dziwna jak cholera, ale dopiero po wypiciu. Nie? Smak kawy bardzo mocny jest.
Kole czujesz? Na początku, a później taki przypalone takie.
Później kawa. No ale taka fest czuć kawę, nie?
No, takie przypalone. Ale smaczne ci powiem.
Dobra, tak jako ten.
No. Schłodzisz i do picia.
Nie, no ja bym tego nie mógł walić non stop.
Nie, nie, czemu jak się pić chce?
Bo ja wierny jestem jednej coli. Standardowej. Kiper, kurwa.
To z tego.
Z czego?
Z tej kawy, co te nietoperze wydalają.
<laughs> Ale ty jesteś głupi.
Mówię ci.
Może być?
No, smaczna.
Dobra, nie?
No.
Kawa, mózg ci urósł.
Ale smaczna ty.
Kawa, mózg ci ostatnio urósł, widzę, z tyłu. Płat mózgowy.
Powziąłem się.
<laughs> Ale płat mózgowy ci urósł z tyłu, widzę. No po co do Czech?
Ale nie no, na kampery.
Kawa se kampera kupuje.
Gdzie tam kamper do Czech?
Mówi, że będzie... <laughs> Ten to ma pomysły. My już na Szczecinie prawie na miejscu, po lewej stronie będzie Polaris, przed mostem długim w lewo, tam gdzie Jeep Hołda był. Tam lecimy do Castoramy, do jeszcze w dwa miejsca. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale tu kiedyś były paszteciki zarypiste. Jadłeś kawa szczecińskie paszteciki?
Nie, jadłem od mojej cioci.
To zajedziemy specjalnie jak będą.
Od mojej cioci.
Tutaj jak będą, to cię zabiorę. Tutaj to się wjeżdżało. Dużym się tu pchamy, ale trudno. Damy radę. Pani wpierdziela coś, ale to Seven Daysa. Myślałem, że pasztecika może. Zaraz zobaczymy. Wy już pewnie wiecie, jak tu wjeżdżam, czy są, czy nie, jeżeli jesteście stąd. Tu było za tym, za winklem. Są! 8 sztuk wziąłem. Kawa.
Czekaj, najpierw sobie wyjedź.
Po co? Bite! Bite, her! Kawa. Pieczareczki i ser. Jarskie. 3,50. Ja pierdziule. Dobra, no trzeba jakoś wybrnąć z sytuacji. Wjechałem to i wyjadę, nie? Zakręciłem się jak młody Zorro do Selgrosa, ale chyba w lewo. Kawa, prawo czy lewo? Ja lewo.
Lewo. Lewo.
Jak jogi pasztecik?
Dobre.
Jedz, bo się zaraz kończą.
Dobre.
Powiem wam, że <clears throat> paszteciki są w takiej samej formie, jak były w czasach, jak na giełdę jeździłem do Szczecina, na Płonie. Czyli powiedzmy jeszcze z 8 lat temu.
KFC.
Wypadałoby powiedzieć, że pojechaliśmy jednak źle. Trzeba pojechać w prawo, a nie w lewo. No niestety. Tak w życiu było. Tak samo mam w kasach w markecie. Zawsze obstawiam tą złą. Tą, w której dłużej się stoi i jest awaria i jest brak papieru i się kłócą w kolejce i stara babka chce przejść pierwsza, bo ma tylko cały wózek napakowany i tak dalej i tym podobne. Nie mówię o jednej rzeczy, o starszych osobach, tylko celowo powiedziałem tak, a nie inaczej.
Za 400 metrów skręć w lewo.
Nie, już nie widział, nie?
Nie.
No. Tak więc zaraz jesteśmy w Selgrosie, a do Selgrosa ja osobiście jeżdżę po rybę, po miętusa, ale o tym mówiłem nie raz. Najlepsza ryba, jaką w życiu jadłem, to miętus atlantycki.
Gdzie? Byłeś w Selgrosie ze mną?
Chyba tak.
Kawa, oglądałeś wczoraj Milionerów?
Nie, nie oglądam tego.
Wiecie co? Nie oglądam Milionerów, bo nie lubię Huberta Urbańskiego. Jakoś mnie drażni po prostu, no ale mniejsza o to. Wczoraj jak zwykle, znaczy jak zwykle, no zaczynali się wczoraj Milionerzy, to wyobraźcie sobie, patrzę, typa, podchodzi, już widziałem na pierwszy rzut oka, że nie jest to standardowy człowiek, młody chłopak, ale nie wiem, czy on miał zespół Tourette'a, czy nie wiem, nie oceniam go, zainteresował mnie w każdym bądź razie. Powiem wam, że szedł jak burza, ćwierć miliona. Ćwierć miliona wziął do domu, 250 koła wziął do chaty, a był zaskakująco szybki. Od razu definicję walił. Tak ostatecznie, tak ostatecznie, tak ostatecznie, tak ostatecznie. I 250 chapnął. I tylko dlatego obejrzałem wczoraj Milionerów, bo był gość, który mnie na początku zainteresował.
Ale nie jest tu, ci powiem tanio.
Jak nie? A na co zwracałeś uwagę? Kurde, fuck. Dobra, już pojedziemy. Ale jest rybka, jak widać. Tak więc wszystko jest ok. Możemy wracać do domu. Jak nie jest tanio? Właśnie jest tanio kawa.
Nie, niektóre rzeczy tak kurwa ten...
Ale jakie patrzyłeś? Co patrzyłeś?
A z napoi takich rzeczy.
Co porównałeś? Jest, dużo taniej.
Daj jakiś sposób.
Pizza Hut. Nie byłem w Pizza Hut kupę lat.
Restauracji.
Się zrymowało. Kiedyś w Gorzowie była Pizza Hut. To kawulec, wyobraź sobie, że my wieśniaki zymy
<laughs> Parasolkę zgubił, tak ktoś zapieprzał na szagę.
parasolka. <laughs> Kawa. Specjalnie z Myśliborza się do ten jeździło. Do Pizzy Hut, żeby sobie pizzę zjeść.
Ja miałem 4 przystanki i chuj.
I co? I też pewnie chodziłeś często? Ta.
Nie, ja nie chodziłem.
No, właśnie. Tak więc taki mały sentymentalny odcinek <laughs> będzie.
Nie miałem czasu na głupoty.
Jogi już się ten ujarał powietrza w Szczecinie z tego smogu szczecińskiego.
Outlet Park.
Nie, Szczecin jest miastem do jazdy samochodem bardzo fajnym, wygodnym, bardzo szybkim przede wszystkim. W Szczecinie się jeździ bardzo szybko.
A moim zdaniem mi się nie podoba.
Nie podoba ci się?
Nie.
Bo nie znasz po prostu, nie?
O.
A ja wolę po Szczecinie niż po Gorzowie na przykład.
To już Warszawa mi się lepiej w jeździe podobała.
W Warszawie też się w miarę jeździło. Szczecin ma bardzo szerokie ulice w porównaniu do...
O, chlałaś! Szyby ci zapanowały.
<laughs> W porównaniu do innych dużych miast w Szczecinie są bardzo szerokie ulice.
Jeszcze, no. O. Firma budowlana, drabina na dachu.
I przyczepka, i w przyczepce ten.
Nie, bez przyczepki byli.
Bez przyczepki, o to człowieku.
No. Kielnie i szpachelkę mieli w wiaderku, tylko widziałem.